Cześć, cześć. A tak postanowiłem nagrać taki odcinek, jak zimuję awokado w szklarni. No, pień już jest prawie zdrewniały. Tu jest już zdrewniały. Tu je, mam, mam tu pięć sztuk. Było tu już minus trzy. No lekko. Czubki liści przymroziło. To jest najstarsze, prawie pięcioletnie, a jest prawie najmniejsze. To też jest pięcioletnie, tylko że dwa lata temu całkowicie do, do samej ziemi go przemroziło. A tutaj liście leżą, nie zdążyłem jeszcze sprzątnąć. A tu widać pień po prawej stronie, stary, który zamarzł, a po lewej stronie wybiło od, od samego gdzieś tam z korzenia. A to największe ma dwa przecinek cztery metra. No już konkret drzewo.